Z danych, które Państwo podają, wynika, że sprzedaż samochodów w Unii Europejskiej spadła o ponad pięćdziesiąt procent. Czy może Pan podać jeszcze jakieś inne dane na ten temat?
No, niestety to prawda, branża motoryzacyjna bardzo odczuwa to, co dzieje się, czy konsekwencje pojawienia się koronawirusa. Chyba nie ma sensu mówić o danych szczegółowych. Warto wspomnieć tylko, że w Europie sprzedaż nowych samochodów w marcu spadła o pięćdziesiąt procent, a to dopiero początek. My pokazaliśmy dane polskie i tam wszędzie w zasadzie jest, w zależności od kategorii pojazdu, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent spadku. To nic dziwnego, dlatego że klienci praktycznie przestali przychodzić do salonów, klienci praktycznie nie pojawiają się, nie kupują. Stąd tak wysokie spadki.
Czy w czasie pandemii koronawirusa, która nie wiadomo jak długo będzie trwała, a także w recesji, która jest nieunikniona, może się okazać, że będziemy wybierali innego rodzaju pojazdy niż do tej pory?
Myślę, że koronawirus, czy to, co będzie działo się po koronawirusie, na pewno będzie inną rzeczywistością niż ta, którą znamy teraz. Na pewno branża motoryzacyjna też będzie się musiała w tej nowej rzeczywistości odnaleźć. Jak to będzie wyglądało, myślę, że dzisiaj nikt tego nie wie, ale trudno dziś powiedzieć, czy wpłynie to na większą chęć kupienia czy kupowania przez klientów jakichś określonych modeli. Ja myślę, że przez dłuższy czas będziemy starali się wrócić do normalności, rozumiane jako to, żeby w ogóle klienci przyszli do salonu, zarówno klienci indywidualni, jak i klienci flotowi. Ja przypomnę, że w Polsce trzy czwarte sprzedaży nowych samochodów to są klienci flotowi, a więc kluczowi z punktu widzenia sprzedaży, bo to ponad, ponad trzy czwarte. Myślę, że pewne zachowania nasze po koronawirusie będą inne. Nie wiadomo, jak będzie wyglądał car sharing, czyli e, współdzielenie, współużytkowanie samochodu. Nie wiadomo, jak na przykład zachowają się firmy, bo dziś większość nas pracuje w domu. E, Czy prawie wszyscy, którzy nie muszą fizycznie zjawić się w swoim zakładzie pracy, pracują z domu. Być może zmieni to postrzeganie pracy przez szefów, przez koncerny, przez, przez bardzo wiele, w bardzo wielu miejscach. Będziemy być może mogli zdalnie pracować, a więc będzie potrzebnie, potrzebnego mniej przemieszczania się, mniej zmieniania miejsca, a więc mniej jazd samochodem. Z drugiej strony myślę, że warto powiedzieć o tym, że Nikt nie wie dzisiaj, jak zachowamy się w tym momencie, kiedy wreszcie odetchniemy z ulgą, że koronawirus jest za nami. Są oczywiście bardzo różne przewidywania, ja nie chcę się do, nie, do nich odnosić, bo ani nie jestem lekarzem, a tym bardziej wirusologiem. Natomiast no, w, w którymś momencie ten koronawirus ustąpi, w którymś momencie będziemy mogli wrócić do normalności. No i teraz będziemy tak ucieszeni i, i z tej radości będziemy się starali jak najszybciej wrócić do naszego starego, tego poprzedniego życia, czy wręcz przeciwnie, pewne nawyki, pewne nasze przemyślenia, czy pewna zmiana stylu życia, która była przez ostatnich ileś na razie tygodni, a będzie być może przez ileś miesięcy, nie wpłynie na nasze zachowania. Myślę, że teraz mamy więcej pytań niż odpowiedzi.
Wiadomo, że już wiele firm ogłasza upadłość, można spodziewać się, że będą kolejne bankructwa. Czy w związku z tym może się na rynku pojawić dużo pojazdów poleasingowych, czy samochodów po windykacjach, albo samochodów, które po prostu, które po prostu będą sprzedawane przez firmy, które będą szukały oszczędności?
No, niestety zawsze tak jest, że jak jest kryzys, jak mamy gorszy czas, to jakaś część firm bankrutuje, jakaś część firm chce się samochodów pozbyć. Już to z taką sytuacją mieliśmy do czynienia, szczególnie w kontekście pojazdów ciężkich w czasie kryzysu dwa tysiące ósmego i dwa tysiące dziewiątego roku. Wtedy dużo pojazdów pojawiło się na rynku z rynku wtórnego. Sprzedaż nowych była znacznie mniejsza. I obawiam się, że niestety pojawi się ta sytuacja również teraz, dlatego że na pewno jakaś część firm, ale też pewnie osób fizycznych po prostu zacznie mieć problemy ze spłacaniem. W związku z czym te samochody trafią na rynek wtórny. Jak ich będzie dużo, pytanie ile, to na pewno wpłynie to na rynek. Choć nie sądzę, żeby to były ilości na tyle duże, żeby zaburzyły bardzo poważnie rynek. Tym niemniej z drugiej strony warto pomyśleć o tym, jak zachowają się firmy leasingowe, jak zachowują, jak zachowają się banki, które kredytowały na przykład osobom fizycznym. Pewnie będą znacznie ostrożniejsze, pewnie ostrożniej będą udzielały kredytu czy leasingu. Stąd zobaczymy, bo jeszcze raz powtórzę to, co powiedziałem. W tej chwili mamy zdecydowanie więcej pytań niż odpowiedzi, bo takiej sytuacji jak teraz no, nie mieliśmy chyba nigdy w historii. No bo jeżeli możemy porównać pandemię Hiszpanki, która była sto lat temu, no wtedy była zupełnie inna rzeczywistość gospodarcza. Myśmy teraz nie przeżyli tylu złych czynników, które się skumulowały.
Obecnie w transporcie publicznym mamy zalecenia, żeby autobusami czy tramwajami przemieszczało się mało osób. No i to budzi pewien lęk uzasadniony wśród pasażerów. Może się okazać w przyszłości, że nawet jak pandemia zniknie, to jednak coś zostanie w naszych głowach i nie będziemy chcieli tak chętnie jak do tej pory korzystać z transportu publicznego. Czyli pytanie brzmi tak, czy transport publiczny zmieni się w przyszłości, czy będziemy chętniej niż do tej pory korzystali z samochodów, własnych samochodów po to, żeby jeździć do pracy czy na
Myślę, że taki strach może pojawić się, choć nie sądzę, żeby on się długo utrzymywał, dlatego że pamiętajmy, że duża część osób, która jeździła autobusami, tramwajami czy pociągami, to są osoby, które albo nie chciały jeździć samochodem, bo na przykład dojeżdżały do centrum dużego miasta, a tam musiałyby parkować i to byłoby bardzo kosztowne, albo osoby, które stwierdziły, że nie chcą kupować samochodu, albo takie, które, na których po prostu nie było stać na kupienie i utrzymanie samochodu, czyli młodzi ludzie, studenci czy, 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 czy podobnie. W związku z czym ja myślę, że pewnie przez jakiś czas obawa będzie, ale wrócimy do tej komunikacji zbiorowej. Musimy pamiętać, że mamy generalne trendy w tej chwili w Europie, żeby przesiadać się z dużych samochodów na małe, z samochodów do komunikacji zbiorowej i ja nie sądzę, żeby nastąpiła tutaj radykalna zmiana, dlatego że i systemy podatkowe, i władze miast, władze poszczególnych krajów popierają tego typu rozwój. Pamiętajmy, że ciągle nad branżą motoryzacyjną wisi konieczność redukcji dwutlenku węgla, emisji dwutlenku węgla. My pewnie będziemy rozmawiali z Komisją Europejską, żeby te bardzo wysokie kary przesunąć w czasie, ale jaki będzie efekt, nie wiem.